Mam nadzieję, że uda mi się zaraz Was wprowadzić w całą sytuację, natomiast w dużym skrócie jadę dzisiaj na koncert do Warszawy i jadę tam, po czym wracam do Poznania z moim tatą i mam pociąg o 8:30, ponieważ widzę się jeszcze z moją koleżanką, z którą ostatni raz się widziałam przed maturami, w trakcie matur, czyli prawie 3 lata temu, więc generalnie tak. W ogóle miałam wracać tym takim, wiecie, nocnym pociągiem, który tam wyjeżdża z Wawy 23 z kawałkiem i byłabym we Wrocławiu o 4:45, ale plany się zmieniły, może na szczęście, może nie. Nie wiem trochę jeszcze, czy jestem z tego <laughs> zadowolona, czy nie, ale może wam potem więcej szczegółów opowiem, ale jeżeli dzisiaj będą głównie przebitki, to obiecuję, że cały kontekst opowiem jutro. A póki co serio muszę iść. I tak, jadę z plecakiem i torebką, więc wyglądam fantastycznie, ale stwierdziłam, że muszę wykorzystać jakoś te 5 godzin w pociągu, więc będziemy robić rzeczy na studia, rzeczy do licencjatu i tego typu. A z plusów tej całej sytuacji powrotu z moim tatą do Poznania i potem dopiero tutaj do Wrocławia, to plus jest taki, że mogę u niego zostawić plecak w aucie, więc nie będę musiała się tym martwić na koncercie. Dobra, już serio wychodzę.
Przy peronie szóstym.
Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać, ale są mega przykro, więc wam od rana nie nagrywałam, natomiast dosłownie nie miałam na to czasu, bo jeszcze myłam włosy i tak dalej. I się pakowałam i miałam na to wszystko 1,5 godziny.
Państwo, zbliżamy się do stacji Warszawa Centralna.
Dobra, właśnie pożegnałam się z koleżanką i teraz idę się spotkać z moim tatą. Generalnie za każdym razem, jak jestem w Warszawie, próbuję się do niej przekonać. Też ze względu na to, że w przyszłości, jako że chcę pracować w marketingu pewnie, to trochę Warszawa daje najwięcej możliwości, więc możliwe, że będę musiała tutaj kiedyś po prostu mieszkać. Ale za każdym razem jestem w mniejszym lub większym stopniu zawiedziona. Nie wiem, dzisiaj w ogóle jakoś się czuję mega judged. Nie wiem, czy przez to, że też trochę nagrywam, ale bardzo z ukrycia, czy przez to, że idę z plecakiem. Dobra, generalnie następuje szybki outfit change, bo tak dzisiaj cały dzień byłam w sweterku, ale pod sweterkiem miałam top i teraz na to ubiorę koszulę. Koncepcja artystyczna była taka, że miałam mieć jeszcze kapelusz kowbojski. Niestety od koleżanki nie udało mi się końcowego pożyczyć, ale myślę, że jakoś z tym przeżyję. Przy okazji też nie będę się musiała martwić tym, że komuś coś zasłaniam, bo oczywiście miałabym go podczas koncertu na głowie, spokojnie, jeszcze nie upadłam. Na głowę chciałam go tylko do zdjęć, ale też się trochę bałam, że wiecie, potem musiała go pilnować, bo jeszcze go zgubię i tak dalej. Tak, mam taką koszulę, która jest, powiedzmy, że ma role model vibe. Ma wystarczający vibe jak na to, że do outfitu, do wybierania outfitu, sorka, jestem już trochę zmęczona, zaczęłam się zbierać, nie wiem, z półtorej tygodnia temu i po prostu weszłam do lumpa, bo stwierdziłam, że chcę jakąś koszulę. Miała być albo brązowa, albo granatowa. Chciałam w trochę inną kratę, ale I guess też jest okej. Nie wiem, ten naszyjnik jest trochę od czapy, wszystko jest trochę od czapy. Mam wrażenie, że lepiej by pasował biały top i czarne jeansy. Natomiast tak jak czarne jeansy mam, to białego topu nie miałam, więc takie coś musi być okej. No ale wiecie, to nie jest Harry Styles, to nie jest Taylor, nie ten vibe outfitowy. W ogóle trochę żałuję, bo czy na Sabrinę też, czy na Grace, na który koncert idę jeszcze w przyszłym roku, na który mam bilety. To tam jest taki, powiedzmy, umowny dress code, a tutaj nie ma i trochę właśnie nie wiedziałam się, w co ubrać. Jednak lubię, jak jest jakiś taki, powiedzmy, każdy artysta ma taki swój vibe koncertowy. A tutaj u Tuckera jest trochę wszystko i nic, ale dobra, let's go, bo powinnam już wychodzić, idę na tramwaj i spotykam się tam z dwoma dziewczynami. Jedna do mnie napisała na TikToku, jak zobaczyła TikToka właśnie o koncercie, po prostu o tym, że tam to było 2 miesiące temu, czy coś takiego. Nie mogę wierzyć, że już go widzę za kilka godzin dosłownie. Za dwie, półtorej, coś takiego. Drugą dziewczynę poznałam na Harrym Stylesie 2 lata temu? Jezu, czy to już będą 2 lata temu? Nie, półtorej roku temu. Od tego czasu nie widziałyśmy ani nic, ale właśnie się dowiedziałam, że też idzie na Tuckera, więc tak, dobra, ja kończę, bo powinnam już naprawdę iść.
Okay, welcome to No Place Like Tour. We're like two songs in only. We got a long way to go, but how are we feeling so far?
Przepraszam Was za to światło, ale zaraz się ono zmieni, bo dosłownie w tym momencie powinnam wychodzić. Jak widać, jednak jeszcze się nie skończyłam malować, więc dokończę robić rzęsy, usta i wtedy wyjdziemy. Ale tak, w dużym skrócie jest piątek. Wczorajszy dzień po prostu się zepsuł i zepsuł mi się humor, kiedy poszłam do biblioteki i się okazało, że książkę, którą muszę wypożyczyć, to muszę jakby najpierw zamówić z magazynu i wróciłam do domu. Robiłam całkiem produktywne rzeczy, ale szału bez, więc już nic Wam potem nie nagrywałam, bo nie chciałam psuć nikomu humoru. A dzisiaj jest 6 grudnia, są mikołajki. Ja wróciłam z pracy, nie wiem, może pół godziny temu i się teraz maluję, bo dosłownie zaraz muszę wyjść, bo idziemy do mojej koleżanki na mikołajki. Ja w ogóle chyba powinnam się nazywać chaotyczna, a nie absurdalna, bo to jest jakiś nieśmieszny żart, jak wygląda moje życie aktualnie. W każdym razie kończę się malować, pakuję gry, pakuję prezent. Cześć!
Dla kontekstu jest po pierwszej, właśnie wróciłam, jutro rano i to naprawdę rano mam pracę, więc trzymajcie za mnie kciuki. A za dzisiejszego vloga chciałam Wam podziękować. Mam nadzieję, że Wam się mnie dzisiaj miło oglądało. Jeżeli tak było, to koniecznie subskrybujcie po więcej vlogmasów, po więcej mojego gadania i moich chaotycznych update'ów życiowych. Nie przedłużając, trzymajcie się, moi drodzy, życzę Wam miłego dnia, wieczoru, czy kiedykolwiek to oglądacie. Dzięki wielkie za poświęcony czas i do zobaczenia już niedługo.